Chciałem Państwu pokazać nową główkę Jigriga, opatentowaną przez naszą firmę. Składa się z gumki z drucikiem, który jest akurat elementem mocującym ołów. Zakładamy sobie ołów z krętlikiem, przesuwamy tylko gumeczkę, już mamy zestaw gotowy. Dowolnej wagi sobie zakładamy według uznania. Uzbrajamy gumę. O, tak to wygląda, tak się prezentuje fajnie. Pokażę, jak to pracuje w wodzie. Co chodzi o pracę tego, to bardzo fajnie na tym drucie akurat się buja. Nie zaburza żadnej pracy, także widać ten ołów swobodnie sobie ta rybka chodzi z tym ołowiem. Także pokażę Państwu teraz, jak to wygląda w zaczepach. Wrzucę w zaczepy, żeby to gdzieś się zaczepiło i szarpniemy tam leciutko, to się wypnie i odzyskujemy gumę z haczykiem i ona nie zostaje w wodzie, tylko tracimy sam ołów przez to. Ona już się tam zapięła, już wypięliśmy ją. O, teraz mogę Państwu pokazać, jak to wygląda. O, proszę bardzo. Fajnie, gumę żeśmy odzyskali. W zaczepach straciliśmy tylko sam ołów, także zakładamy następny ołów i łapiemy dalej. Dziękuję ślicznie.